Na pewno w pierwszej połowie brakowało nam agresji w naszej grze, zarówno w obronie, jak i w ataku. W drugiej połowie trochę to poprawiliśmy, ale dalej gdzieś tam byliśmy spóźnieni, zawsze o jeden krok za późno, czy to na obronach pick and roll, czy w akcjach 1 na 1, to samo w ataku, gdzie po prostu byliśmy wolni, ale mieliśmy dobre fragmenty, cały czas chcemy ulepszać naszą grę. Myślę, że kolejny dobry materiał do analizy.
No właśnie, bo to na te sparingi patrzymy z takim przymrużeniem oka, bo te treningi są bardzo intensywne w tym okresie.
Dokładnie, myślę, że dzisiaj to było widać na boisku, gdzie rzeczywiście ta reakcja była wolniejsza, ale na tym etapie przygotowań jest to normalne. Bardziej patrzymy na naszą pracę i na to, czy idziemy do przodu, a nie na wynik, bo wiemy, że to w tej chwili nie ma znaczenia. Staramy się iść swoimi po prostu torami. Dzisiaj było widać to zmęczenie, gdzie zawsze byliśmy lekko spóźnieni.
Mike Young, gracz, który jest jakby nominalnie czwórką, ale on tak świetnie sobie radzi z piłką, że to zawodnik, który wręcz może nawet na dwójce występować z takimi możliwościami.
Na pewno jest wszechstronnym zawodnikiem, bo bardzo dobrze sobie radzi i grze przodem do kosza z piłką, tak jak powiedziałeś, ale potrafi też zagrać tyłem, gdzie wykorzystuje swoją siłę fizyczną. Może po nim tego nie do końca widać, ale jest to bardzo silny zawodnik. Jeśli ma zawodnika większego od siebie, mniej zwrotnego, to dobrze gra przodem do kosza. Jeśli natomiast broni go mniejszy, to potrafi wykorzystać także swoją siłę fizyczną. Także na pewno ma bardzo dużo atutów w ataku i staramy się to wykorzystać.
Myślę, że to na pewno nie wyglądało tak, jak powinno wyglądać. No, było dużo chaosu na tym boisku, mało komunikacji drużynowej między sobą. Myślę, że mamy na pewno dużo pracy jeszcze przed sobą, żeby to wszystko fajnie wyglądało. Pokazaliśmy w tym meczu naprawdę fragmenty fajnej gry, co mogło się podobać trenerowi. Na pewno trener dąży do tego, żebyśmy te dobre fragmenty grali jak najdłużej w meczu, no ale wynik wynikiem, ale nie możemy być na pewno zadowoleni z jakości tej gry.
No tak, ale proces budowy formy, proces budowy drużyny to nie jest tak, że to się zrobi w tydzień, w dwa, tylko po prostu to dość dużo czasu zajmuje.
Tak, to prawda. No mamy jeszcze trochę czasu do Superpucharu, dlatego staramy się trenować jak najwięcej taktycznie, żeby się przygotować jak najlepiej, żeby się zgrać jak najlepiej, żeby, tak jak powiedziałem wcześniej, ta komunikacja i była jak na najwyższym poziomie i żeby nie było tak jak w ostatnim meczach pokazujemy, że gramy dużo, bardzo dobrze, zaraz gramy źle, a chcielibyśmy na pewno przez 40 minut grać mocno zaangażowani, mocno skoncentrowani i to, co trener nas wymaga.
No dobra, to tak na koniec, bo wszyscy kibice mówią o tym, że Damian Kulig trenuje bardzo mocno i intensywnie, co widać po sylwetce. Rzeczywiście sporo tych kilogramów spadło?
Znaczy tak, mogę powiedzieć, że trochę spadło, dużo trenujemy i co, no, efekt widać.